Mam takie małe przeczucie, że niebawem przez książkowy światek przetoczy się niemała burza i powstanie niejedna dyskusja zainicjowana przez publikację tej szeroko promowanej książki. Oto Battle Royale Koushuna Takamiego, książka, która po raz pierwszy pojawiła się w Polsce pod koniec maja, a która no sięga jednak końca poprzedniego tysiąclecia, napisana przez Takamiego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, a opublikowana trzy lata później w dziewięćdziesiątym dziewiątym, stała się fenomenem popkulturalnym i książką, która przez wielu postrzegana jest jako to, co zainspirowało Suzanne Collins do napisania Igrzysk Śmierci. Co więcej, książka ta uchodzi za pierwowzór Igrzysk Śmierci. Nie jeden chwat gotów byłby zarzucić Suzanne Collins, że ta dopuściła się plagiatu, publikując igrzyska, które bazują w zasadzie na bardzo podobnym schemacie, na bardzo podobnej mechanice prowadzenia fabuły. Ale czy to jest słuszne? I dlaczego nie? Dlaczego to jest tak głupie i dlaczego te wszystkie płacze są zupełnie bezsensowne? O tym w dzisiejszym filmie, o tym w kontekście Battle Royale, ale najpierw kilka słów o samej książce. Książce, która, no, widzimy, jest dość gruba, y, opublikowana przez wydawnictwo Vesper, tłumaczona przez Urszulę Knap. Y, książka ta opiera się w zasadzie na rozgrywce, która toczy się w Republice Wielkiej Azji Wschodniej. Tam został zainicjowany przez rząd tak zwany program, który polega na tym, że są wybierani uczniowie y, klas trzecich gimnazjum i ci uczniowie w obrębie swojej klasy zostają, no, delikatnie mówiąc, porwani i zmuszeni do walki na śmierć i życie. Przeżywa tylko jedna osoba, tylko jeden nastolatek może zwyciężyć, może zdobyć sławę, chwałę, no i też aprobatę wielkiego wodza. I tak, mamy tutaj do czynienia właśnie z taką historią, gdzie czterdzieści dwie osoby z klasy trzeciej B trafiają na tajemniczą wyspę, jechali na wycieczkę szkolną, ale nagle zostali porwani, zasnęli w autokarze i obudzili się w zupełnie obcym miejscu, w szkole, w której dowiedzieli się o zasadach brutalnej rozgrywki. Rozgrywki, która tak naprawdę nie ma żadnych zasad poza jedną. No, musicie się pozabijać, jeżeli nie będziecie się zabijać, to zginiecie tak czy siak. Albo będzie zwycięzca jeden, albo nie będzie żadnego zwycięzcy, bo wszystkich powybijamy. No i siłą rzeczy ta książka bardzo jednoznacznie kojarzy się z Igrzyskami Śmierci, gdzie przecież wiemy, że w państwie Panem, które powstało na ruinach Ameryki Północnej, powstał no, tak naprawdę despotyczny kraj, kraj tyranii, w którym to co roku na wspomnienie no, rebelii są wybierani chłopak i dziewczyna z dwunastu dystryktów, którzy to jadą później zmierzyć się na specjalnie przygotowanej do tego celu arenie i jedna osoba może tylko zwyciężyć w tych rozgrywkach, zwyciężyć igrzyska.
Są to konwencje bardzo podobne i w zasadzie, jeżeli byśmy poprzestali na tym, że i tutaj, i tutaj mamy nastolatków, którzy walczą ze sobą na śmierć i życie, nie ma żadnych zasad, to moglibyśmy stwierdzić, tak, Suzanne Collins dopuściła się plagiatu, Suzanne Collins jest zła, okrutna, niedobra, w ogóle złodziejka, moje życie to kłamstwo, idę się pochlastać, ale nie. Dlaczego nie? I chciałbym o tym wam opowiedzieć dzisiaj i oczywiście jeszcze więcej o Battle Royale, bo ja po tę książkę sięgnąłem w zasadzie dlatego, że wydawała mi się podobna do Igrzysk i sam podszedłem do tej książki jako do czegoś, co mogło zainspirować Suzanne Collins do napisania Igrzysk Śmierci. I zresztą byłem bardzo ciekaw, jako wielki fan Igrzysk, spragniony tego świata, no, przynajmniej jako czytelnik, bo na pewno nie ktoś, kto chciałby w tym świecie i w takich rozgrywkach uczestniczyć. Byłem bardzo ciekaw, jak wygląda japońska, że tak powiem, wersja, którą moglibyśmy uznać za japońskie głodowe igrzyska. Tyle, że oczywiście Igrzyska Śmierci powstały później, bo pierwszy tom Igrzysk Śmierci, żeby wam nie skłamać, powstał w dwa tysiące ósmym roku, pierwsze polskie wydanie w dwa tysiące dziewiątym, a tutaj, jak doskonale już wiemy, dziewięćdziesiąty szósty rok, pierwsze wyda-, na, książka została napisana, a wydana w dziewięćdziesiątym dziewiątym. Skąd ta różnica w czasie? Ponieważ Kata-, Takami napisał tę książkę z myślą o konkursie, o japońskim konkursie yy, literackim i dostał się do rundy finałowej, ale tam jednak jego książka została odrzucona ze względu na budzącą szero-, na to, że ta fabuła budziła szerokie kontrowersje, bo jednak mordowanie się wzajemne nastolatków i gra bez żadnych zasad, brutalna, krwawa jadka nie była czymś, co można było zaakceptować. Poza tym też yy, jury konkursu dopatrywali się w tym tytule różnych innych, no, nazwijmy to przewin, delikatnie rzecz ujmując. Jury uznało, że jest to w jakimś stopniu parodia yy, dramy telewizyjnej, dramatu serialu telewizyjnego Kinpachi Sensei, gdzie tam mieliśmy właśnie wyidealizowanego nauczyciela, a tutaj mamy dokładnie jego przeciwieństwo, nauczyciela, który yy, zawiaduje właściwie całą grą i który czuwa nad tym, żeby krew się lała często i gęsto. Wracając do Battle Royale, czyli do tej książki, która, jak wiemy, powstała w dziewię-, została wydana w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Ku wielkiemu zdumieniu okazała się wielkim sukcesem, sukcesem, który już rok później przekuł się na adaptację filmową, która zresztą jest bardzo również poważana, jak i na serię mang. Na, później powstała jeszcze kontynuacja filmu. Generalnie to jest fenomen, który po latach w końcu trafił do Polski i dobrze, że trafił do Polski, bo ja chcąc przeczytać sobie, nazwijmy to w uproszczeniu, japońskie Igrzyska Śmierci, byłem bardzo ciekaw tej książki. Czytałem i co sądzę o samej fabule. Dla mnie książka jest mocna, bo przede wszystkim ta brutalność czyni ją dużo bardziej rzeczywistą i realną od Igrzysk Śmierci.
Ta psychologia bohaterów, którzy gdzieś tam walczą wewnętrznie ze sobą, czy zabijać, czy nie zabijać i którzy są pchani do ostateczności, to też jest coś godnego podziwu. W ogóle całość trzyma w napięciu i choć jest to klos liczący sobie w polskim wydaniu prawie osiemset stron, to do ostatniej strony trzyma w wielkim napięciu, nie pozwala się oderwać, nie pozwala złapać wręcz oddechu. Ale też ta książka nie jest pozbawiona wad i dla mnie taką zasadniczą wadą jest to, że kiedy już mamy do czynienia z, nazwijmy to, czarnymi charakterami tej historii, to te czarne charaktery są niczym terminatory, nieugięte, niemalże niezniszczalne, niezależnie od tego, w jaki sposób byśmy do nich nawalali, oni i tak wstaną i pójdą, niczym ten niezniszczalny cyborg, którego nie sposób jest pokonać. To jest taki, moim zdaniem, plot armor, który zabezpiecza naszych antagonistów, by mieli po prostu szansę dotrwać do samego końca i niektóre sytuacje przedstawione w książce są wręcz troszkę naiwne moim zdaniem, ale całość czyta się bardzo dobrze, chociaż finał, no, moim zdaniem jest przesadzony, jeżeli chodzi o finał już walki yy, na arenie, bo no, uznajmy to, nie przekonują mnie takie nadludzkie, że tak powiem, nierzeczywiste zdolności, ale to wiem, że też jest taka domena troszeczkę japońskiej kultury, że jednak mamy tutaj do czynienia z kimś, kto może więcej, mimo, mimo bycia oczywiście zwykłym człowiekiem. Sam finał samej książki, już pomijając wszystkie inne aspekty, zaskakujący, wielo gdzieś tam torowy, bardzo ciekawy, też mi się strasznie to podobało. No mówię, tylko bohaterowie albo, albo umierają nazbyt szybko, albo są wręcz nie do zabicia, niczym te karaluchy, które możesz deptać, a one i tak wstaną. Chciałbym zwrócić uwagę, dlaczego tak głupie jest zestawianie Battle Royale z Igrzyskami Śmierci, dlaczego te głosy podnoszone yy, o plagiat, o to, że Suzanne Collins okradła Takamiego z jego własnego pomysłu i że, ta, że Igrzyska Śmierci są kopią Battle Royale, są tak naprawdę przesadzone. I tutaj zacznijmy może od samej konwencji, skąd się biorą pomysły w literaturze, bo ktoś mógłby powiedzieć, że budzę się rano i nagle w mojej głowie zaświta myśl, której nikt inny nie miał. Słusznie to nieraz powiedziała na łamach tego kanału Czytaczowa, że tak naprawdę chyba każdy pomysł już był i trudno jest wpaść na pomysł, którego nikt wcześniej nie miał i możemy ewentualnie te pomysły innych w jakiś sposób przerabiać na swoje i tworzyć swoje własne historie. No i tak samo jest w moim zdaniem w przypadku zestawienia tych dwóch książek, Igrzysk z Battle Royale, ponieważ różnice między tymi tekstami są zasadnicze. To przede wszystkim jest książka skierowana do dorosłego odbiorcy, to jest książka skierowana do młodego odbiorcy. To jest książka pisana z perspektywy trzeciej osoby, gdzie tak naprawdę śledzimy na wyrywki yy, losy poszczególnych bohaterów czy poszczególnych grup bohaterów i tak naprawdę przeskakujemy w tej akcji, yy, nie wiedząc yy, na kim powinniśmy skupić się najmocniej, na kogo zwrócić największą uwagę. Tak w Igrzyskach Śmierci mamy przecież narrację pierwszoosobową i od samego początku towarzyszymy Katniss w jej drodze przez głodowe igrzyska, w drodze, no można powiedzieć, skazanej na śmierć dziewczyny, która zrobi wszystko, żeby nie zginąć na arenie. Idąc dalej, to, jak już wspomniałem, jest młodzieżówka, czyli te sceny brutalne są gdzieś tutaj wyważone i powiedzmy to umykają gdzieś z tego pierwszego planu na dalszy, żeby nie budziły większych kontrowersji, żeby ta książka nie stała się przesadnie naturalistyczna czy przesadnie brutalna. I też no, jedną z ważniejszych rzeczy w Igrzyskach jest fakt, że mamy tutaj do czynienia w gruncie rzeczy z trójkątem miłosnym Katniss, Gale, Peeta. I tak naprawdę ten trójkąt miłosny jest istotny w całej trylogii. W przypadku Battle Royale no jednak skupiamy się na dużo bardziej psychologicznych problemach, które dotyczą przede wszystkim tego, że mamy bohaterów, którzy znają się. To też jest różnica. Tutaj oczywiście bohaterowie trybuci nie znali się, tutaj się znają, bo chodzili do jednej klasy i nagle muszą podjąć trudną decyzję, czy zabijać się, czy też nie. I to jest taka walka psychologiczna w tym momencie, będąca bardzo istotnym czynnikiem, bardzo istotną częścią tej książki. Idąc dalej, no zwłaszcza te sceny brutalne. Powiedziałbym, że Battle Royale jest przesączone aż brutalnością i ta krew niemalże wylewa się z kart, bo jest jej tutaj bardzo, bardzo dużo. Sceny brutalne są opisane naprawdę dos- w sposób bardzo mocno dosadny, są mocne i faktycznie mogłyby wywrzeć no, nieodpowiednie wrażenie na osobach, które za takimi scenami nie przepadają. Też językowo Battle Royale jest najzwyczajniej w świecie mocniejsze niż Igrzyska. Mamy tutaj wulgaryzmy, które, które nie są jakąś szczególną rzadkością, które widać w tej książce. Idąc znowuż jeszcze kawa- kawałeczek dalej, powiedziałbym, że o ile Battle Royale w mniejszym stopniu skupia się na samej polityce kraju, bo oczywiście słyszymy, że trzeba system zniszczyć, że ten system jest beznadziejny, o tyle Igrzyska Śmierci w gruncie rzeczy skupiają się na tej walce z tyranią, bo o ile tom pierwszy to jest walka o przeżycie, o tyle tomy kolejne, jak i prequel, czyli Ballada Ptaków i Węży, to są już książki poświęcone w gruncie rzeczy temu, jak obalić reżim i jak w ogóle wygląda życie w, w tym reżimie, dlaczego to jest złe. Ostatnia rzecz, która jeszcze mi się nasunęła na myśl, jeżeli chodzi o porównanie z Igrzyskami Śmierci, to jest fakt, że jednak Igrzyska Śmierci to jest bardziej science fiction, bo mamy tutaj do czynienia już z jakąś technologią, mamy zmiechy, mamy gdzieś tam to wszystko bardzo takie nowatorskie pod kątem technologicznym yy, i zmodernizowane, natomiast tutaj to jednak jest bardziej rzeczywista gra, gdzie moglibyśmy ją sobie wyobrazić nawet w dzisiejszym świecie. Po prostu młodzi dostają plecaczki, dostają w nich różnego typu bronie, począwszy od karabinu maszynowego, a kończąc na widelcu do spaghetti, co może być No dość ciekawe. Już u samych podstaw ja odnoszę wrażenie, że te historie są zupełnie różne i tak, mają element wspólny. W obydwu występują nastolatkowie, którzy są zmuszeni przez rządy swoich despotycznych krajów do walki na śmierć i życie. W obydwu mamy do czynienia z możliwością zwycięzcy jednego. No i tak, zgadzam się całkowicie, że Koushun Takami jest tutaj gdzieś pierwowzorem takiej stricte mocnej gry. Zresztą termin Battle Royale wszedł już na stałe do popkultury, bo jakkolwiek funkcjonował on już wcześniej, jeszcze przed publikacją tej książki, to po publikacji został redefiniowany i został zaadaptowany między innymi przez środowisko graczy, gdzie zwłaszcza gracze grający w wieloosobowe gry komputerowe korzystają z terminu Battle Royale, który, uwaga, uwaga, polega na tym, że wygrywa jeden albo jedna drużyna i gra się toczy, dopóki wszyscy inni nie zostaną wybici do cna. To jest taka domena gier mm, akcji cechujących się właśnie tym trybem Battle Royale. Ale tak jak mówiłem, o ile moglibyśmy w prostym stopniu uznać Igrzyska Śmierci gdzieś zainspirowane przez y, Takamiego, o tyle też ta książka to nie jest twór w stu procentach, no powiedzmy to, oryginalny. Bo gdybyśmy mieli się już doszukiwać jakichś takich powiązań, skoro już mamy wieszać psy na Suzanne Collins, no to warto byłoby wspomnieć o takiej publikacji z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku, jak na przykład The Most Dangerous Life Richarda Connella. To jest opowiadanie, tudzież krótka powieść, w której to myśliwy polujący na grubą zwierzynę trafia na wyspę, gdzie jest sam ofiarą, można powiedzieć, polowań ze strony rosyjskiego arystokraty i chcąc wyprowadzić w pole swojego potencjalnego oprawcę, robi wszystko, za-, zastawia zasadzki, pułapki, żeby tylko przeżyć. Więc mamy tutaj już do czynienia z taką walką o przeżycie. No, oczywiście można powiedzieć, że to jest w małym stopniu inspirowane, ale z kolei do kolejnej inspiracji sam Takami już się otwarcie przyznał, a jest nią książka nikogo innego jak Stephena Kinga, który jako Richard Bachman napisał i opublikował w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku Wielki Marsz. Książka, której fabuła polega na tym, że wybranych zostaje stu nastolatków i jest to cykliczne wydarzenie, którzy to ścigają się, znaczy może nie ścigają, tylko po prostu maszerują, mając wymóg maszerowania w tempie czterech mil na godzinę, czyli około sześciu i pół kilometra, tak pi razy oko, muszą maszerować. Nie mogą odpoczywać, nie mogą zwalniać, muszą cały czas iść do upadłego. Jeżeli ktoś złamie zasady, dostaje ostrzeżenie. Jeżeli złamie zasady czterokrotnie, dostaje kulkę w łeb. Chyba że w ciągu ostatniej godziny nie złamał zasady, to wówczas jedno ostrzeżenie jest mu wymazywane. W każdym razie zabawa polega na tym, że to jest oczywiście transmitowane, to jest reality show i maszerują dotąd, dopóki przedostatnia osoba nie padnie, nie zginie i zostaje wówczas jeden zwycięzca. Takami przyznał się do tego, że ta książka była dla niego inspiracją, ale też możemy sięgnąć odrobinę głębiej. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty rok, Władca Much Williama Goldinga.
gdzie mamy też upadek kultury, gdzie też mamy do czynienia z nastolatkami, grupą chłopców, którzy muszą stworzyć własną hierarchię na wyspie. Ocaleli z katastrofy samolotowej i muszą tam stworzyć własny, że tak powiem, świat. I to też ma gdzieś jakieś swoje powiązania. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że każda książka czerpie z czegoś inspirację. Każda książka w taki czy inny sposób y, bazuje na czymś, co już powstało i Battle Royale nie jest tutaj wyjątkiem. Podobnie zresztą jak Igrzyska Śmierci również nie są jakimś haniebnym wyjątkiem. Idąc dalej w tej kwestii porównań, te dwie książki, choć mogą wydawać się na pozór bardzo podobne, moim zdaniem są jednak bardzo, bardzo różne, to mogły powstać z dwóch, no uznajmy to, autonomicznych pomysłów. Dlaczego? Dlatego, że pomyślmy, czy motyw, nas, czy motyw w ogóle walki na arenie jest czymś nowym? No chyba nie bardzo, bo mieliśmy przecież walki gladiatorów. Sama Suzanne Collins powiedziała wprost, że pisząc Igrzyska Śmierci miała w głowie Spartakusa, czyli jednego z najsłynniejszych gladiatorów świata, który walczył na arenie, był świetnym wojownikiem. Zresztą no, walki na arenie gladiatorów no to jest już coś, co rozumie się samo przez się. Druga kwestia to jest mit o Tezeuszu, w którym oczywiście pamiętamy, że wybierano siedmiu, siedmiu chłopców ateńskich i siedem dziewczyn ateńskich, które były wypuszczane do labiryntu Minotaura jako składane w ofierze wielkiemu mitycznemu stworowi. No i mamy oczywiście Tezeusza, który chciał zakończyć tę krzywdę tak naprawdę i wypuszczanie na rzeź tych dzieciaków. Więc gdzieś już te pomysły, te konwencje funkcjonowały, one były przez lata gdzieś przemieniane. Fakt faktem są podobieństwa między tymi dwiema książkami i też tutaj powiedziałbym, że śpiew Kosogłosa, czy, czyli ten komunikat, którym Katniss, yy, no, w sposób w jaki Katniss skomunikowała się z Rue, jest tutaj czymś, co ma swoje odzwierciedlenie w Battle Royale, a właściwie można powiedzieć, że Igrzyska Śmierci odzwierciedlają, bo przecież Igrzyska powstały niemalże dziesięć lat później po Battle Royale, ale wydaje mi się, że sama konwencja i same te ścieżki, którymi te powieści podążają, kierują je do zupełnie innych grup odbiorców, do zupełnie innego odbiorcy. W związku z czym, no, wydaje mi się, że doszukiwanie się tutaj jakiejś szczególnej głębi, no, nie ma racji bytu. Oczywiście dyskusja jak najbardziej jest zasadna i fajnie jest dyskutować, ale nie zapominajmy przy tym, że wszystko, co jest opisane, czy w jednej, czy w drugiej książce, w jakimś stopniu w literaturze już było, bo na tym polega inspiracja. Zresztą uwierzcie na słowo, gdybyśmy mieli do czynienia z plagiatem, byłaby afera na skalę międzynarodową, bo przecież wiemy, jak ważne są prawa autorskie i nierzadko już te prawa autorskie były egzekwowane w wyjątkowo głośny i silny sposób. A jeżeli weźmiemy pod uwagę fakt, że Igrzyska Śmierci odniosły wielki komercyjny sukces, to z pewnością No, nie jeden chętny byłby gotów starać się udowodnić swoje racje w sądzie. A skoro nikt tego nie zrobił, to i my jako czytelnicy chyba nie mamy o co się burzyć i o co pluć. Przechodząc już do samego zakończenia. Battle Royale, czyli japońskie Igrzyska Śmierci, uznajmy w uproszczeniu raz jeszcze. Zupełnie moim zdaniem nie do fanów Igrzysk Śmierci, którzy cenią sobie jednak wyważoną fabułę, ale z drugiej strony dla kogoś, kto chciałby więcej, głębiej, brutalniej, jak najbardziej tak. Ja jako fan Igrzysk Śmierci, czytając Battle Royale, miałem wielką frajdę, wielką przyjemność, aczkolwiek też bywały takie momenty wytyfy, w których zastanawiałem się, co ja tak naprawdę w tym momencie czytam. Fajne jest to, że mamy tutaj podejście japońskie do, do tego samego tematu. Tutaj mamy oczywiście podejście amerykańskie, więc też warto sobie te książki zestawić, no jednak nie kierując do tej samej grupy odbiorców, rzecz jasna. Kolejna ważna rzecz, podejście w ogóle do walki z systemem i do tego, jak te igrzyska są przeprowadzane, jak gra ten program, a tutaj igrzyska są przeprowadzane. To jest zawsze ciekawe zestawienie i myślę, może prowadzić do ciekawych dyskusji. Z drugiej też strony wydaje mi się, że gdzieś naśladowców kolejnych będzie więcej, bo to jest temat jednak nośny. Skoro Igrzyska Śmierci okazały się światowym fenomenem, a Battle Royale w końcu ma szansę stać się takowym, bo przynajmniej w Polsce debiutuje teraz i ma szansę zdobyć tutaj wielu zwolenników. Być może doczekamy się też amerykańskiej wersji filmów, bo ta miała powstać, ale ze względu na powstanie ekranizacji Igrzysk Śmierci twórcy obawiali się, że te filmy będą zbyt podobne i że mimo, że Battle Royale jest wcześniej opublikowaną książką, to że jednak będzie to działało na niekorzyść książki Takamiego. Summa summarum, nie przedłużając, bardzo gorąco Battle Royale polecam, bardzo gorąco polecam też nie mieć kija w tyłku i nie rzucać się zanadto, jeżeli chodzi o te zestawienia z Igrzyskami Śmierci, bo choć temat to nośny, bo choć temat to budzący wielkie emocje, to wydaje mi się, że jednak każdy, kto ma jakie takie pojęcie o inspiracjach w literaturze i o tym, w jaki sposób literatura się rozwija i że tak, tak naprawdę cały czas korzystamy z tej schedy lat poprzednich, poprzednich pokoleń i tylko rozwijają współcześni autorzy to, co już było i to, co napisali inni. No, wydaje mi się, warto mieć to na uwadze, bo jeżeli o tym zapomnimy, to najzwyczajniej w świecie wyjdziemy na ignorantów. Także kochajmy książki, niezależnie od tego, jakie to są, czy Igrzyska Śmierci, czy Battle Royale. Cieszmy się jednym i drugim, zamiast doszukiwać się tanich sensacji, bo wiem też, że Battle Royale jest w taki sposób gdzieś tam przedstawiany jako pierwowzór igrzysk, a igrzyska jako kopia. No, zostawiam to wam do, do przedyskutowania. Książkę wam gorąco polecam, jeżeli macie ochotę na brutalniejszą wersję igrzysk. Battle Royale już w sprzedaży. Tyle ode mnie na dzisiaj. Subskrybujcie kanał, trzymajcie się ciepło. Cześć!